My dzisiaj jesteśmy świadkami tego, że stare struktury świata powoli są rozmontowywane, powoli przestają działać dla tego nowoczesnego świata, który mamy. Edukacja jest najlepszym przykładem na to, że coś w sposobie, w jaki zorganizowaliśmy świat, przestaje być aktualne i potrzebne jest nowe.
Edukacja, która jest na chwilę obecną, to jest system sprzed 200 lat. On jest zupełnie nieadekwatny do dzisiejszej rzeczywistości. Świat, który idzie w tym kierunku, w jakim idzie, takiego naprawdę super rozwoju, między innymi też w internecie, no nie możemy oczekiwać, że ludzie będą żyli tak jak ja, osoba, która skończyła studia w 2002 roku, tak?
No, szkoła powinna ulec zmianie. Myślę, że to troszeczkę daje do myślenia ta ilość dzieci, która jest teraz w chmurze.
I dla mnie to, że szkoła w chmurze istnieje, to jest właśnie dowód tego, że coś w systemie potrzebuje być robione inaczej. I ja jestem daleki od powiedzenia, że wszystkie szkoły muszą wyglądać inaczej, ale jeśli tylu uczniów wybiera szkołę w chmurze, to właśnie dlatego, że jest potrzebne coś nowego, że to, co my tutaj robimy, w jakiś sposób rezonuje z potrzebami w społeczeństwie.
Jest potrzeba takiej szkoły z racji też tego, że dziecko dostaje taką możliwość dokonywania wyborów, na czym chce się skoncentrować, co chcą rozwijać, jakie dary, umiejętności chcą w sobie dalej pielęgnować i w czym chcą już później dalej przygotowywać się pod ewentualne studia, tak?
Tak, żeby się rozwijała w tym, w czym chce się rozwijać. Nie miała po prostu narzuconych z góry przedmiotów, które po prostu ją nie interesują. Także tutaj jest dowolność, każdy się rozwija w przedmiocie, w jakim chce, według swoich zainteresowań.
Dzieci są wypoczęte i są uśmiechnięte, nie ma żadnych stresów, nerwów. Dzieciaki, słuchajcie, rozwijają tutaj ogromnie pasję. Moje dzieci odkryły swoje talenty i dopiero to się stało za pomocą szkoły w chmurze, tak?
Bo tak naprawdę szkoła w chmurze to nie jest po prostu szkoła jako instytucja, to jest społeczność młodych ludzi, którzy się rozwijają, którzy realizują swoje marzenia, którzy szukają swoich ścieżek i to nie jest tak, że to jest banda dzieciaków przykutych do komputera i nie wychodząca na świat zewnętrzny, tylko to jest właśnie sieć młodych ludzi, którzy robią rzeczy.
Córka nauczyła się przede wszystkim chyba takiej odpowiedzialności, takiej systematyczności. Ja nie muszę gonić dzieci do nauki, tak jak było w szkole systemowej. Tutaj one same siadają, tak jak Amelia, do nauki we własnym tempie, rozwija swoje zainteresowania.
Nauczyła się też ogromnej samodzielności. Bardzo mi pomaga, na przykład jak ja wychodzę do pracy, ona się zajmuje obiadem, młodszym rodzeństwem, ogarnia sobie naukę.
Widzę ten postęp.
No, bardzo dużo się zmieniło. Przede wszystkim takie praktyczne podejście mojego dziecka do życia. Ona się nauczyła organizacji, większej samodzielności, no i oczywiście społecznie. Miała czas na wszystko, na co chciała. Jeżeli chciała gdzieś wyjść, coś zrobić, pójść na koncert, to jak najbardziej.
Ja się nauczyłam trochę dystansu i takiego spokoju i trochę takiego właśnie respektowania zdania mojego dziecka. Także rodzina na tym zyskuje, myślę, że tak.
I tak naprawdę wspólnie to budujemy i trochę to, w którą stronę będziemy szli, zależy nie ode mnie, nie nawet od zespołu, tylko od całej społeczności szkoły, co jest rzeczywiście potrzebne dzisiaj.
Dla nas też ważny był ten moment dorastania i dojrzewania, w którym jednak no, działają hormony, młody człowiek potrzebuje wyspać się przede wszystkim i właśnie zejść z tego poziomu stresu. Więc jakby zdrowie u nas jest na pierwszym miejscu.
Co jest ważne? Jest ważna ta osoba, jest ważne dziecko, jej pasje. Dla nas, dla naszej rodziny przynajmniej. Nie wiem, jak to jest w innych rodzinach. U nas nie liczą się wyniki w szkole. Zresztą wyniki w szkole też nie wyznaczają jakby zakresu wiedzy, według mnie.
W żadnej sytuacji wynik oceny nie powinien być najważniejszy. Tak? No nie po to żyjemy, nie po to się uczymy, żeby zdobywać jakieś cenzurki przede wszystkim. Powinniśmy, my wszyscy zresztą, powinniśmy się po prostu rozwijać, bogacić nasze życie, rozwijając nasze zainteresowania, żebyśmy my później mogli żyć jako dorośli, także z tych młodych ludzi później dorośli, żebyśmy mogli żyć jakąś pełnią życia, cieszyć się tym życiem, a nie tylko stresować, że wykonanie zadania, praca, praca.
Później się budzimy jako dorośli i nerwica, lęki, depresja. No niestety to się zbiera w ciągu życia, bo nie ma czasu na taką samorefleksję, nie ma czasu na odpoczynek. Gdzieś jesteśmy zapędzeni, gdzieś jakiś taki pressing ciągle czujemy, stres, prawda? A te dzieciaki w końcu mają czas, żeby robić to, co muszą zrobić, ale też czas na to, co chcą zrobić, zastanowić się nad sobą, odpocząć. Na wszystko jest czas.
Jest taka dobra praktyka, jak powinno się budować chodniki, że powinno się wysypać piasek na całym dużym obszarze i popatrzeć, którędy właściwie ludzie chodzą i dopiero budować te chodniki. My na początku myśleliśmy, że będziemy dzieci karmić wiedzą. Zrobimy im opisy tematów, wprowadzenia, materiały. Niech oni to sobie przeczytają, a później sprawdzimy, czy oni się z tym zapoznali. Jakież było nasze zdziwienie, kiedy zobaczyliśmy, że oni przesuwają przez wszystkie materiały, jakie im wybraliśmy i zgromadziliśmy i od razu przechodzą do testu wiedzy. Jak widzą, że nie rozumieją, to ewentualnie wtedy zaczynają do czegoś wracać. No i każdy tradycyjnie myślący nauczyciel by pomyślał, ale zaraz, co za leniwe dzieciaki, dlaczego oni od razu chcą przejść do części praktycznej, a pomijają całą naukę?
Podczas kiedy my popatrzyliśmy, no dobrze, no to skoro oni zaczynają od tego, to odwróćmy tą klasę. W takim razie zaczynajmy od tego, że patrzmy, co i z czego oni wiedzą i dawajmy dodatkowe materiały, żeby to pogłębiać. I tak naprawdę my się nie frustrujemy na przykład, że uczniowie nie zapoznają się z naszymi filmikami od samego początku, dlatego że podążyliśmy za nimi i zobaczyliśmy, czego oni potrzebują, żeby dobrze przyswajać tą wiedzę.
Na przykład świetna sprawa, Alicja uczyła się do historii, bach, podchodziła do egzaminu jak student, tak blokowo i to było super, tak? A jak musiała więcej czasu poświęcić na coś innego, no to na tym skupiała więcej czasu i to było super, nie?
Naprawdę, formuła szkoły jest o tyle fajna, że dziecko samo widzi, ile zrobiło, ile ma jeszcze do zrobienia, ile ma czasu, czy na przykład ten tydzień jak choruje, no to niech sobie choruje, a w przyszłym tygodniu się przyłoży.
Nam nie zależy na tym, żeby jak najwięcej uczniów tu przychodziło, nie zależy nam na tym, żeby zachęcać społeczeństwo czy kogokolwiek, że to jest jeden najlepszy model edukacji. Nam zależy na tym, żeby być widzianymi w tym, być rozumianymi w tym, żeby uczniom chmury było dawane takie prawo do tego, że mogą wybrać inną ścieżkę edukacji i też mogą wnosić wartość do społeczeństwa.
Jeszcze raz mówię, to nie jest dla każdego. To trzeba też ocenić, spróbować. Zawsze można wrócić do szkoły systemowej, jak najbardziej, ale ja jestem zadowolona jako mama.
Ja jestem wdzięczna Chmurze, że uratowała mi syna. Po prostu. Psychicznie, fizycznie, emocjonalnie. Dziękuję.